Cześć! Dziś jesteśmy w Laskowie, gdzie znajduje się bardzo interesująca nieruchomość na sprzedaż. Laskowo to mała wieś w powiecie pyrzyckim, oddalona od Szczecina zaledwie o 50 km i 40 km od Gorzowa Wielkopolskiego. Nasza nieruchomość to działka o powierzchni ponad 3100 metrów, na której postawione są dwa budynki. Pierwszy z nich widzicie po tej stronie, to jest dom parterowy z użytkowym poddaszem, powierzchnia prawie 300 metrów. Drugi budynek, widziany po mojej drugiej stronie, to budynek podzielony na dwie części, na część mieszkalną i gospodarczą mniej więcej po połowie, ale to, w jaki sposób byś z niego korzystał, zależy tylko od Twoich pomysłów na biznes. Możesz tutaj mieć agroturystykę, możesz zamieszkać i mieć swoją pracownię, warsztat, produkcję, co tylko będziesz potrzebował i jaki będzie Twój pomysł na biznes. Mam nadzieję, że to, co tutaj dziś Ci pokażemy, spodoba Ci się na tyle, że będziesz chciał przyjechać, zobaczyć tę nieruchomość na żywo. Namiary na nas znajdziesz na pasku na dole ekranu. Zapraszamy.